Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami, a nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat kropka p l. A jeżeli ten filmik zbierze trzydzieści łapek w górę, to w następnym filmiku wrzucę kod rabatowy na piętnaście procent zniżki na dowolny produkt, także dawajcie łapki, to nie jest dużo, <laughs> może nazbieramy. Mam dzisiaj do zaprezentowania Wam lampy Reality Kiga, które jeszcze mam tutaj rozebrane i przy Was sobie je zmontuję. Zobaczcie, mam taką lampkę sufitową. O, może dobra, zacznijmy od tego, że zmontujemy sobie tą dwójeczkę. Zobaczcie, lampa jest w wersji na dwie żarówki E czternaście. Mamy taki czarny stelaż, dwie żarówki są włączane jednocześnie, to znaczy, że nie możecie sobie oddzielnie włączać jednej drugiej. Tak samo tutaj w trójce wszystkie żarówki włączacie razem. I ta lampa jest czarna, ma taką rozetkę, tam na oko gdzieś około osiem dziewięć centymetrów i na to są dwa czarne klosze. Te klosze są w środku złote. Jak widzicie, każdy klosz ma takie dekoracyjne wycięcia. Klosz jest wykonany z tworzywa sztucznego, to moim zdaniem jest plastik. Ok, już mam. Od zewnątrz ten czarny kolor jest w takim połysku. Od środka też złoty połysk, fajny taki reflektorek, powiedzmy w stylu glamour, ale też nie taki jakiś, żeby mocno rzucał się w oczy. Jeżeli potrzebujecie lampy do małego pomieszczenia albo do średniego pomieszczenia, właśnie w takiej wersji powiedzmy trochę budżetowej, ale nie jakiejś tandetnej, tylko w miarę takiej jakości przystępnej do ceny, to jak najbardziej to będzie reflektorek dla Was. Na przykład chcecie oświetlić jakiś mniejszy pokój albo korytarz, spokojnie ta dwójka Wam wystarczy, jak nie, to trójkę, a możecie też sobie dokupić właśnie taki kinkiecik, który Wam zaraz pokażę, żeby mieć komplet. Fajne jest to, że możecie te reflektorki sobie obracać o, prawie do trzystu sześćdziesięciu stopni. Możecie przechylać, to pozwala Wam regulować to, w którą stronę światło pada. Natomiast no, dzięki temu, że ten klosz jest otwarty z jednej i z drugiej strony, plus ma te wycięcia, no to światło dobrze rozchodzi się po całym pomieszczeniu, pada też na sufit. Wydaje mi się, że około stu złotych w tej chwili kosztuje ta lampa. Nie pamiętam dokładnie, sprawdźcie mnie, wejdźcie na stronę lampomat kropka p l, wpiszcie sobie Reality Kiga albo wejdźcie do opisu tego filmiku i tam sobie zobaczycie Linki do każdego z tych produktów możecie też wchodzić na stronę lampomat kropka p l ukośnik reality i tam znajdziecie wszystkie lampy reality, jakie są dostępne. Patrzcie, mamy też taki kinkiecik, możecie go zamontować w korytarzu jako dodatkowe światło albo gdzieś w salonie przy kanapie, albo jak chcecie, możecie sobie zrobić taki komplecik, że na przykład w sypialni nad łóżkiem macie taką lampę albo trójeczkę i po bokach łóżka macie dwie takie lampy, tylko musicie uwzględnić, że nie ma tutaj żadnego włącznika, więc musicie to włączać z przycisku ściennego i tą lampę możecie zamontować i na suficie, i na ścianie. Obojętnie, zobaczcie, tak ona wygląda z tyłu. Szukam, czy mam tutaj próbnik, tak, więc sobie zrobimy zaraz podłączenie. Odkręcamy sobie taką blaszkę montażową. To jest montowane na dwa kołki rozporowe i zobaczcie, mam tutaj kostkę. No i zaraz sobie podłączymy tą lampę do prądu. Pokażę Wam, jak ona świeci. Pokażę Wam, jaką żarówkę bym polecał do niej dobrać, bo to jest na gwint E czternaście i macie dwa rodzaje żarówek E czternaście pod kątem bańki. Możecie wybrać bańkę, czy macie więcej, nie? No ale takie dwa główne. Możecie wybrać bańkę w stylu, w kształcie kulki, taką małą kuleczkę, albo możecie wybrać bańkę w kształcie płomyka albo świecy, czyli taką bardziej podłużną i właśnie tą bardziej podłużną bym Wam rekomendował i mam tutaj przygotowaną taką żaróweczkę. A jak chcecie, kulka też będzie ok, albo możecie nawet takie żarówki filamentowe tu sobie zamontować, dekoracyjne. Tak lampa wygląda z żarówką, analogicznie będą wyglądały te lampy. Teraz spróbujemy ją sobie zaświecić. O, nawet świeci. Patrzcie, bardzo fajnie to wygląda. Ciepłe światło akurat emituje ta żarówka, więc rekomenduję Wam takie światło do tej lampy. Jeżeli chcecie, możecie też dobrać żarówkę z barwą światła neutralną i ona będzie trochę bardziej biała, trochę bardziej jasna się będzie wydawać, więc do takich aranżacji nowoczesnych. Patrzcie, moim zdaniem dużo światła, fajnie ten złoty kolor od środka wygląda, dodatkowo to światło jeszcze się odbija. Spokojnie ta lampa może pełnić funkcję lampki nocnej, a te duże spokojnie mogą pełnić funkcję głównego źródła światła w pomieszczeniu. Jeżeli macie taki pokój, powiedzmy piętnaście, może nawet pod dwadzieścia metrów, to jedna taka lampa z mocnymi żarówkami powinna Wam wystarczyć, a gdzieś pięć, dziesięć metrów czy siedem, no spokojnie taki podwójny reflektorek też możecie sobie sprawić. Cena jest bardzo niewielka, sprawdzajcie na naszej stronie. Ok, lampa została wyłączona.
Jeszcze ją tu dla bezpieczeństwa odłączę od prądu. To by było na tyle. Wchodźcie na stronę lampomat kropka p l ukośnik reality albo do opisu tego filmiku. Tam sobie szukajcie lamp reality, które oferujemy. Pamiętajcie o tym, że jak będzie trzydzieści łapek w górę pod tym filmikiem, to wrzucę Wam kod rabatowy na piętnaście procent zniżki. Możecie zrobić nawet taki numer, że polajkujecie ten filmik, zgarniecie kod, a potem łapkę w górę cofniecie. <laughs> Ja już wtedy nic z tym nie zrobię. Możecie też subskrybować nasz kanał, dostaniecie wtedy powiadomienie, kiedy wypuścimy nowe filmy. To by było na tyle. Pytania oczywiście w komentarzach, w mailu albo telefonicznie. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Cześć!